Jest kryzys i tylko od Ciebie zależy, czy będzie dobrze.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Jest kryzys. Nie ma co się oszukiwać, jest kryzys i pomyślałem, że przedstawię Ci moje siedem sposobów na to, jak w tym kryzysie się odnaleźć. Wiele osób myśli, że ten kryzys wcale nie jest tak duży, jak jest. Tymczasem mieszkania drożeją i będą drożeć. Inflację mamy już dwucyfrową. Teoretycznie jest to niecałe jedenaście procent, w praktyce pewnie bliżej dwudziestu procent. Wiadomo, że też każdy ma swoją inflację, każdy ma inną strukturę swoich wydatków, nawet miś ekspertuś. Natomiast, natomiast jest naprawdę dziwnie i myślę, że osoba, która na przykład chce kupić mieszkanie i ma dzisiaj kilkanaście lat, to być może, jeżeli nie będzie miała wybitnej pracy, wybitnego biznesu, nigdy takiego mieszkania nie będzie mogła kupić sobie, nawet w kredycie. Jest taka szansa. Zresztą, jak patrzę na strukturę kosztów mieszkań, bo to mnie też ostatnio interesowało, no to nie wiem, czy byłeś w Paryżu i czy na przykład, nie wiem, kupiłeś sobie bagietkę i kawę. Ceny tam produktów są porównywalne z naszymi, jest trochę drożej. Tymczasem na, obrze- na obrzeżach pa- Paryża e, metr mieszkania kosztuje trzydzieści pięć tysięcy złotych. E, I to nie jest tak, że u nas w, e, w jakimś mniejszym mieście kosztuje siedem dziewięć na dzisiaj, tak? Bo to różnie bywa. W Warszawie kosztuje na dzisiaj piętnaście. To nie jest tak, że oni zarabiają e, kilka razy więcej niż my. E, w sensie cztery razy więcej na przykład. Nic z tych rzeczy. E, oni zarabiają tylko trochę więcej, więc no, powoli się rozjeżdżamy i nadchodzi faktycznie kryzys. Dlatego też zanim zaczniemy mówić o tych siedmiu sposobach, e, informacja już za kilka chwil, bo szóstego kwietnia o dwudziestej mój przyjaciel Maciek Wieczorek prowadzi live'a na temat biznesu odpornego na kryzys. Czyli to, o czym dzisiaj pogadamy, w mojej wersji będzie w wersji maćkowej przez półtorej godziny, dwie. Także myślę, że warto być, bo też czasem mamy inne spojrzenia na niektóre rzeczy. Inwestujemy też w coś innego, inaczej wydajemy pieniądze, więc warto na pewno posłuchać ludzi, którzy już coś przerobili, którzy już coś i stracili, i zarobili i w niejednym kryzysie życiowym się odnaleźli. Także link jest pod filmem. Biznes odporny na kryzys, środa, dwudziesta godzina, zapraszam. W tym momencie mamy kilkanaście tysięcy zapisów, <laughs> także będzie bardzo grubo. Już trzeba było drugi pokój dokupić, taki webinarowy, live'owy. E, także no, na pewno warto być. A teraz do brzegu. Siedem sposobów. Po pierwsze, Warto robić impulsywne zakupy. Nie żartuję, poważnie. E, impulsywne zakupy to jest to, co z reguły nasz budżet, czy to e, taki osobisty, czy to firmowy, e, to zabija nas, tak? A tu se kupię marynarkę, a tu se kupię lepsze auto, tu sobie kupię siedemnasty, siedemnastą koszulkę, e, kolejne pierd-, pierdyliard par butów i tak dalej, i tak dalej. Więc impulsywne zakupy, no mamy takie coś, jesteśmy napędzani i przez takie wychowanie, i też wychowaliśmy się często w, w Polsce, która miała dużo mniej, więc nam się teraz chce wydawać. Mamy taki konsumpcjonizm wyssany z mlekiem matka, matki albo wyuczony przez, przez społeczeństwo dookoła nas i spoko. Rób tak dalej, ale zmień wydatki. Ja teraz jak czuję potrzebę wydania pieniędzy, bo jest takie coś, że aż wejdę na Allegro, coś sobie kupię, tak? To teraz robię coś innego. Kiedyś kupowałem bzdury, teraz też mi się zdarza, bo to nie chodzi o to, żeby wycinać wszystko w pień. E, natomiast ym, teraz myślę sobie, a kupię złotą monetę. Dzięki. Przegapiłem przez te nasze gadanie zielone światło aż. E, ale daję ci zielone światło na wydatki, które, które są mądre, czyli złota moneta. Złota, złota moneta teraz jest droga, no bo no kosztuje już osiem dziewięć tysięcy złotych. Mm, także no wiadomo, że nie kupisz sobie może jej od tak, ale jeżeli masz taką możliwość, to kup sobie od tak. Ale srebrna moneta może, może, może ma sens. I teraz tak, to nie są porady inwestycyjne. Tu chodzi o to, że e, kolejny, kolejny t-shirt czy kolejna para butów to nie jest coś, co, potrzebne, co jest, co jest ci potrzebne, co jakoś specjalnie zużyjesz, wykorzystasz. To będzie coś, co będzie pewnie większość siedziało, e, w większości siedziało w szafie i tyle. Czyli jak kupisz srebrną monetę za sto pięćdziesiąt złotych, strzelam, i ona będzie warta potem nawet siedemdziesiąt pięć, bo też tak może być, zawsze coś może spaść, to będziesz miał aktywo warte siedemdziesiąt pięć złotych zamiast e, zużytej pary butów, która nie była ci potrzebna. Więc uważam, że jakakolwiek inwestycja jest lepsza niż przepierdzielanie pieniędzy na, na bezsensowne wydatki. Także jeżeli masz mało kasy, typu, no nie wiem, chcesz przepierdzielić pięćdziesiąt złotych, to sobie kup dowolną kryptowalutę. Dowolną, bo jak spadnie do zera, no to i tak byś to przepierdzielił na, na dużą pizzę, które i tak po obiedzie stwierdziłeś, że jeszcze kupisz sobie pizzę. A tak to przynajmniej będziesz miał jakieś doświadczenie, jakąś nauczkę i tak dalej. Oczywiście no, najlepiej nie brać losowych kryptowalut, tylko jak się nie znasz, to to coś tam dużego, typu Bitcoin, Ethereum i dalej. To nie jest porada inwestycyjna, tylko tutaj teoretycznie szansa na to, że, że stracisz wszystko albo połowę jest e, mniejsza niż w przypadku innych projektów mniej e, znanych. Także jeżeli masz pięćdziesiąt złotych, to sobie możesz kupić kryptowalutę. Masz sto pięćdziesiąt, możesz sobie kupić monetę. Masz kilkaset, być może kupisz sobie jeszcze coś innego, co, co jest inwestycją, a nie głupotą. Także w tym kierunku myśl. Jak potem masz więcej kasy, no to możesz kupować złote monety. Jak masz jeszcze więcej kasy, to kup spontanicznie sobie nieruchomość, kawalerkę. A co?
Czemu nie? Zamiast nowego auta, bo wiesz, być może teraz dla wielu z Was jest to dziwne kupić sobie spontaniczne mieszkanie, ale wie, wiele osób ma już pieniądze i e, myśli, żeby sobie kupić czwarte sportowe auto, to znaczy czwarte auto jako sportowe, a zamiast tego może lepiej sobie kupić spontanicznie kawalerkę, te pieniądze wydać i po prostu nie mieć pieniędzy w ręku, które kuszą i, i, mm, i które tylko przy złym wydaniu stracą wartość. Także tak to wygląda. Bez kawy dzisiaj ani rusz. Także druga kwestia. Rzeczy dobrej jakości. Czyli jak już gdzieś tam przeoszczędzisz, to kup sobie. I teraz tak, nie mówię o tym, że masz sobie kupić markową parę jeansów za czterysta złotych, bo to nie o to chodzi, bo pewnie ta z targu za siedemdziesiąt będzie tak samo dobra. Ale już o tym nieraz mówiłem. Może warto kupić zamiast e, trzeciego komputera w trzecim, w trzecim roku, to kupić sobie jeden używany komputer Apple, który pośmiga ci prawdopodobnie dłużej. E, zamiast kupić sobie koszulę z materiału, który, e, który po, w zależności od tego, jak długo, jak dużo używasz koszul, no ale powiedzmy po pół roku się zużyje, to może warto kupić koszulę z bawełny oksfordzkiej, która żyje bardzo, bardzo długo, latami. I tak dalej, i tak dalej. Czyli e, moim zdaniem, jeżeli jest kryzys, to nie stać się na tanie rzeczy. Trzeba kupować rzeczy, e, które dużo kosztują, a jednocześnie w czasie mało. E, czyli takie, które ci wytrzymają na dłużej. E, trzecia kwestia. Rzeczy luksusowe. No i tutaj jest podobnie, to się wiąże często z jakością, ale niekoniecznie, bo no ja jestem zwolennikiem kupowania na przykład samochodów lepszej jakości, ale to jest jakby temat na, na inny odcinek. Uważam, że samochody, które są teoretycznie bardzo drogie, mogą być dużo tańsze niż Skoda z salonu, ale to jest kwestia zakupu auta na przykład importowanego z zagranicy, z, ze Stanów, na przykład lekko uderzony, naprawienie i takie auto, takim autem możesz jeździć rok, dwa i odzyskać więcej niż włożyłeś. Ale to jest temat bardziej zaawansowany. Natomiast dobra luksusowe, co mam na myśli? Być może powinieneś sobie kupić zamiast Swatcha, kupić sobie oldschoolową Omegę z lat siedemdziesiątych za dwa trzy tysiące złotych, ponieważ ona tańsza nie będzie raczej. Oczywiście wszystko się może wydarzyć, ale tak można spekulować, że tańsza nie będzie. Czyli możesz mieć zegarek, który, który sobie użyjesz, jeżeli go nie zniszczysz, no to on prawdopodobnie za kilka lat będzie warty nie na przykład dwa tysiące, tylko dwa tysiące dwieście. Czy to ochroni cię przed inflacją? Raczej nie, ale, ale częściowo ta inflacja cię nie dotknie. Więc czasem warto postawić na luksus, na coś, co, co się nie starzeje, tak? Co nie traci na wartości. Każdy oczywiście ma inną wiedzę na temat tego typu dóbr, natomiast, natomiast myślę, że warto w ten sposób działać. Po czwarte, zaciskaj pasa, ale bez przesady, czyli zamiast rozpierdzielać pieniądze, o czym już mówiliśmy, to jednak troszkę wychilluj, Wytnij te wydatki tak, tak, że czujesz już dyskomfort, że chciałbyś wydać na jakąś pierdołę, na jakieś wyjście, na rozrywkę, na coś, nie wydajesz, ale czasem sobie pozwalasz, tylko wybierasz już to mądrze, tak, żeby to było, to dawało ci największy fun w porównaniu do kosztów, tak? Czyli podejrzewam, że wyjście do kina to nie jest nie wiadomo jaki fun, no bo co, no zobaczysz film, zjesz popcorn, zamiast tego możesz sobie zjeść popcorn przy Netflixie w domu, ale być może, nie wiem, raz w miesiącu pójdź sobie na flyspota, na to latanie takie, wiesz, yy, gdzie rura cię, ci wieje od dołu i latasz jak ze spadochronem. No co? I w ten sposób możesz sobie działać, jak najbardziej. Czyli zrobić coś, co rzeczywiście cię jakoś wzbogaci, co będziesz miał, dzięki czemu będziesz miał wspomnienia, radość, a coś, co, co nie kosztuje nie wiadomo ile, bo akurat flyspot przykładowy zupełnie kosztuje tam, nie wiem, sto kilkadziesiąt złotych i, i raz w miesiącu możesz sobie na taką rozrywkę, która rzeczywiście wniesie realną wartość, która cię wzbogaci jak najbardziej, a wszystko inne wyciąć. Czyli na przykładzie Netflixa być może nie potrzebujesz do tego H B O Go, Amazon Prime i co tam jeszcze jest. Pewnie są te wszystkie takie V O D, e, e, abonamenty, jakieś Apple T V. Być może warto ograniczyć, ograniczyć to do jednego, czyli wycinasz, a z drugiej strony nie jest tak, że jesteś ascetą i nie masz w ogóle rozrywki, bo też e, nie o to chodzi. Po piąte, jeżeli masz jakiekolwiek długi, to najpierw inwestujesz we własne długi, czyli nie kupujesz sobie vintage Omegi, jak masz, <coughs> masz na dildo kredyt albo na toster, tak? No to jest bez sensu, więc w pierwszej kolejności kredyty. Jeżeli masz kredyt hipoteczny ze zmienną stopą, to to jest już oczywiste, że to się spłaca w pierwszej kolejności, e, czyli w pierwszej kolejności inwestujesz w dług. Dlaczego? Dlatego, że e, inwestorzy, traderzy, którzy się na tym znają, jeżeli zarabiają na przykład dziesięć procent miesięcznie, rocznie, to, to się mówi, że są ok, są fajni, dobrzy. Jak zarabiają trochę więcej, to jeszcze lepiej. No ale ty, i to jest ryzyko pewne, to albo wyjdzie, albo nie wyjdzie, to wymaga czasu, wiedzy i tak dalej. A ty bez żadnej wiedzy, bez żadnego czasu możesz już te pięć, siedem, dziesięć procent, w zależności od tego, jaki jest kredyt, czy tam jest ten zmienny WIBOR, czy nie, czy karta kredytowa na przykład, e, możesz już dzisiaj te pieniądze zarobić, tak? Czyli ten kredyt sobie szybciej spłacić, więc to jest, to jest aktywo, może aktywo to jest złe słowo, ale to jest um, takie miejsce, w które najlepiej inwestować, bo jak masz dług, to najlepiej się tego długu po prostu e, pozbyć. E, Także jeżeli oczywiście jesteś już wytrawnym graczem, zarabiasz grubą kasę i nie wiem, masz kredyt na stałą stopę hipoteczny, to tutaj można polemizować. Ale jak nie masz za dużo kasy, nie masz wielu inwestycji, nie masz dużego doświadczenia biznesowego, to kredyt to jest pierwsza rzecz, jaką masz spłacić. Dobra. Druga kwestia. Inwestuj w odwrotność kredytu. Co mam na myśli? Dam Ci dwa przykłady odwrotności kredytu. Fotowoltaika i L P G, gaz.
Z nas się śmiali, że mamy w ekspercie Bentley'u Bentleya z gazem. Zainwestowaliśmy w ten gaz. Ten gaz już nam grubo ponad dwadzieścia tysięcy zaoszczędził. Przy czym auto ma ciut, kilka koni więcej, wyszło na, na hamowni, że ma trochę więcej koni. No i mniej przepala nam pieniędzy. Czysta, czysta oszczędność. I teraz zobacz sobie, jeżeli ktoś, już gadałem też o gazie, ale tylko w wielkim skrócie, jeżeli instalacja gazowa kosztuje na przykład trzy i pół tysiąca złotych, a ty wydajesz na paliwo siedemset, załóżmy, że gaz kosztuje połowę, bo to nie chodzi teraz o to, żebyśmy patrzyli dokładnie na cenę, tylko chodzi mi o sposób myślenia, a nie konkretne wyliczenia. Jeżeli ty masz siedemset złotych miesięcznie wydać na benzynę, a wydasz trzysta pięćdziesiąt na gaz, to oznacza, tam jeszcze są koszty serwisowania, ale już zaokrąglając, masz stopę zwrotu dziesięć procent miesięcznie z, z inwestycji w gaz. Nawet jak to jest osiem procent, to dalej jest to kosmos. Jasne, jest ryzyko, że to auto ci ktoś ukradnie, że je rozbijesz. Zawsze jest ryzyko inwestorskie, ale uważam, że jeżeli możesz w rok sobie inwestycję zwrócić, no to to jest inwestycja, które, którą warto podjąć, tak? I teraz uważam, że to żaden wstyd, zresztą jest to, jest to paliwo bardziej ekologiczne, na nim możesz też często większą moc uzyskać, zresztą królowa Elżbieta ma wszystkie samochody luksusowe zagazowane, także tutaj w ogóle nie, no nie ma tematu, jak ktoś jest mądry i rozumie, o co chodzi, to nie jest to żaden wstyd, żadna ujma. Także jak najbardziej gaz, fotowoltaika. Jak zakładałem fotowoltaikę w tamtym roku, no to liczyłem, że zwróci mi się w ósmym roku, czyli to już zupełnie inny level niż zwrot z gazu, a stwierdziłem, że warto, bo pewnie, pewnie prąd podrożeje, no i faktycznie będę to liczył, ale mają być jakieś podwyżki jeszcze od lipca, prawdopodobnie bliżej czterech lat się zwróci niż ośmiu. Tutaj znowu dochodzimy do tematu, no nie każdy sobie zamontuje fotowoltaikę oczywiście, natomiast generalnie dom, dom na przykład dwustumetrowy może być tańszy niż osiemdziesięciometrowe mieszkanie z perspektywy miesięcznej, bo nie ma czynszu, bo możesz mieć fotowoltaikę, bo są też inne rozwiązania, które oszczędzają ci pieniądze i czas, także jak najbardziej. Więc to jest znowu kwestia dobra luksusowego, o którym mówiłem. No ale wiadomo, że jak jest kryzys, to niekoniecznie powinien zmieniać y, mieszkanie na dom, y, w sensie mieszkanie pięćdziesiąt metrów na dom, który per metr będzie tańszy, ale jednak w ogólnym rozrachunku droższy, bo jest taki czas dosyć niepewny, że myślę, że nie warto aż tak, aż tak szaleć. Natomiast no jeżeli masz dzisiaj mieszkanie, które ci dużo kosztuje, to być może duże mieszkanie, to być może dom wcale nie będzie głupim pomysłem, być może będzie tańszy.
Dobra, no i co? I siódma rzecz. Inwestuj w skille, w kompetencje, w edukację. To jest coś, czego ci nikt nie zabierze, nawet jeżeli w Polsce pojawią się czołgi, w co wątpię, ale teoretycznie, no to możesz pojechać sobie za granicę i jeżeli, nie wiem, potrafisz obsługiwać wózek widłowy, to będziesz, możesz naparzać wózkiem. Jeżeli potrafisz gadać w kilku językach, to możesz coś zrobić z językami. Jeżeli potrafisz sprzedawać, to możesz sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli robisz kampanię na Google Ads, no to możesz sobie robić kampanię też za granicą. Oczywiście to wymaga jakiegoś dopasowania, dopasowania do rynku, ale generalnie jest taka możliwość i to może procentować. Także skille są bardzo ważne, dlatego oczywiście przy okazji ekspertia kropka com kropka p l zapraszam po nasze książki, najtańsza forma wiedzy poza YouTube'em, bo YouTube też dużo daje, tylko YouTube ma ten, ten minus, że możesz wejść na jeden film, drugi, trzeci i zamiast po prostu korzystać z tej wiedzy, praktykować, to będziesz oglądał filmy rozlazłe, gdzie liczysz, że jest treść, a tej treści może nie być. Tutaj mamy kilkanaście minut i daję Ci siedem myśli, siedem sposobów. Jak sobie weźmiesz chociaż jedną, no to już będziesz do przodu prawdopodobnie, więc staram się, żeby to było skompresowane. E, także wiedza jak najbardziej. No i zapraszam Cię po raz drugi na live'a, który mamy w środę szóstego kwietnia o dwudziestej. E, będzie więcej tego typu myśli. Niektóre może będą sprzeczne, inne podobne. E, w każdym razie myślę, że warto się temu przyjrzeć, e, zobaczyć, e, Maciek opowie na pewno o rynku złota, o rynku nieruchomości, e, o tym, co robić, gdy masz pieniędzy nadmiar, gdy masz e, za mało pieniędzy, jak się zachować w tych ciężkich czasach. Mam nadzieję, że z tych siedem myśli, które dzisiaj zapodałem, e, ma dla Ciebie pewną wartość i coś sobie z tego weźmiesz. Ja myślę, że mm, edukacja też daje, daje jakiś spokój, daje, daje komfort psychiczny, a to jest bardzo ważne, więc jeżeli będziesz się edukować i podejdziesz, podejdziesz do sprawy racjonalnie, czyli zaczniesz cokolwiek inwestować, trochę oszczędzać, nad tymi wydatkami bardziej panować, to też będziesz panował bardziej nad swoją głową, bo będziesz spokojniejszy. Ja mimo, że e, widzę, co się dzieje i będzie coś, co będzie być może nawet nie hiperinflacją, ale namiastką hiperinflacji, e, ja jestem spokojny, bo od kilku lat się przygotowuję na gorsze, gorsze czasy i staram się tak ten swój koszyk majątkowy, nazwijmy to górnolotnie, nie lubię takich określeń, bo ja jestem swój chłopak, a nie jakiś tam e, gadacz, e, gadacz e, ekonomiczny, ale ten swój koszyk staram się dywersyfikować, tak? Czyli i trochę złota, i trochę srebra, i trochę nieruchomości, i trochę kryptowalut, i trochę jakichś luksusowych zegarków, i gaz w tym Bentley'u, i fotowoltaika na dachu, tak? Staram się, żeby to było, żeby ten, Te moje zabezpieczenia były na różny, na różny sposób, no bo jak stracę dom, to stracę też fotowoltaikę, ale będę mógł uciec autem z gazem. Jak, jak auto z gazem się rozwali, no to, to być może akurat nieruchomości w Polsce będą stać i moje nieruchomości również będą stać i zarabiać. Jeżeli rynek nieruchomości się załamie, no to być może te złoto trochę urośnie, to będę miał więcej majątków w złocie, albo bitcoin urośnie. To wszystko jest i połączone, i, i niezależne od siebie jednocześnie, więc nigdy nie wiesz, co się do końca wydarzy, dlatego warto patrzeć szerzej i coś dla ciebie jest dzisiaj obce. Jeżeli dzisiaj dla ciebie są obce kryptowaluty, to się zainteresuj. Jeżeli, jeżeli dla ciebie jest obce złoto, to się zainteresuj. Jeżeli nieruchomości są e, dla ciebie obce, to się zainteresuj. Po prostu. To już nie jest czas, kiedy możesz być sfokusowany na jednej rzeczy, na jednym typie e, zabezpieczania się na przyszłość. Trzeba trochę wyjść dalej, trzeba trochę myśleć, no, dwa, trzy, cztery kroki do przodu, ale bardzo pocieszające jest to, że tego typu wiedzę, tego typu filmy, materiały, książki, nawet live'y, jak jutrzejszy, one są dla ludzi ogarniętych. To maksymalnie, nie wiem, kilka, kilkanaście procent osób się interesuje i edukuje w tym zakresie. Także jeżeli ty jesteś tutaj, to znaczy, że należysz, należysz do ludzi, którzy e, dzisiaj mogą coś zmienić. Jasne, być może e, czujesz, że jesteś na levelu zero i w porządku, zrób sobie pierwszy level w postaci, nie wiem, krypto, czy srebra, czy czegoś taniego, żeby się tylko zainteresować. Oczywiście, tak jak mówię, możesz stracić na tym, jak najbardziej możesz, ale tu chodzi o to, że inwestując, nie inwestujesz tylko w aktywo, ale inwestujesz też we własną głowę, w doświadczenie, w edukację. Także e, kupując cokolwiek, kupujesz, nabywasz też doświadczenie. I to jest bardzo ważne. Także zapraszam Cię na live'a wieczorkowego, że tak powiem, a my się widzimy w kolejną środę. Cześć, Hakuna Matata, wszystkiego dobrego.
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.